Tylko jeszcze fik przyskoczył z drzewa, a kapturek nie, nie dam ci zupki, tylko dla babci jest zupka.
I co dalej?
I jaka
I co dalej?
tylko babcia była koniec i była koniec i jeszcze była zupka.
Nagrywasz?
Tylko jeszcze fik zmienił, a kapturek powiedział, nie, nie dam ci zupkę, tylko dla babci jest zupka. Znowu fik przyskoczył z drzewa. Przyskoczył jeszcze fik. Przyskoczył jeszcze, prawda, jeszcze fik, a, a kapturek mówił, nie, nie dam ci zupki, tylko daj mi zupkę, tylko jestem głodny. A, a kapturek słyszał ten głos, że fik znowu przeskoczył z drzewa. Jeszcze babciu znowu przeskoczył go, tylko fik. Tati, a kapturek też przyjaźni się, tylko musimy uciekać dlatego.
Tak?
Tak.
I co dalej?
M. P, P, P. I tylko jeszcze
Nie rzucam.
kotek. To nie, to nie był ko,
Kot bury?
nie kot ból, nie jest kot bóli.
A kto to był?
To kotek, a nie dinozaur.
Nie, no, nie dinozaur?
Nie tylko kotek.
Ale dinozaur to jest też taki duży kotek.
Już pomieszał wszystko.
To kotek nie tylko, tylko mały dinozaur.
Czy nie? Tak?
Przyjazny, a jakie? Przyjaciół.